Orszuli Kochanowskiej. Wdzięcznej, ucieszonej, niepospolitej dziecinie, która cnót wszytkich i dzielności panieńskich początki wielkie pokazawszy, nagle, nieodpowiednie w niedoszłym wieku swoim, z wielkim a nieznośnym rodziców swych żalem, zgasła. Jan Kochanowski, niefortunny ojciec, swojej najmilszej dziewce z łzami napisał: Nie masz cię, Orszulo moja.
Jako oliwka mała pod wysokim sadem idzie z ziemi ku górze macierzyńskim śladem. Jeszcze ani gałązek, ani listków rodząc, sama tylko dopiro szczupłym prątkiem wschodząc. Tę, jeśli ostre ciernie lub rodne pokrzywy uprzątając sadownik podciął ukwapliwy, mdleje zaraz, a zbywszy siły przyrodzonej, upada przed nogami matki ulubionej. Tak ci się mej najmilszej Orszuli dostało. Przed oczyma rodziców swoich rosnąc mało od ziemi, co się wzniósłszy duchem zaraźliwym, srogiej śmierci otchniona, rodzicom troskliwym u nóg martwa upadła. O zła Persefono, mogłażeś tak wielu łzam dać upłynąć płono?
Wszytki płacze, wszytki łzy heraklitowe i lamenty i skargi symonidowe. Wszytki troski na świecie, wszytki wzdychania i żale i frasunki i rąk łamania. Wszytki a wszytki zaraz w dom się mój noście, a mnie płakać mej wdzięcznej dziewki pomożcie, z którą mnie niebożna śmierć rozdzieliła. Nie wiem, co lżej, czy w smutku jawnie żałować, czyli się z przyrodzeniem gwałtem mocować.
Żałość moja długo w noc oczu mi nie dała zamknąć i zemdlonego upokoić ciała. Ledwie mię na godzinę przed świtaniem swymi sen leniwy obłapił skrzydły czarnowymi.
Na ten czas mi się matka w łamie ukazała, a na ręku Orszulę moją wdzięczną miała.
Twój nieutulony płacz, synu mój, przywiódł mnie w te wasze strony z krain bardzo dalekich, a łzy gorzkie twoje przeszły aż i umarłych tajemne pokoje. Przyniosłam ci na ręku wdzięczną dziewkę twoją.
Czyli nas już umarłe macie za stracone? I którym już na wieki słońce jest zgaszone? A my owszem, żywiemy żywot tym ważniejszy, czym nad to grube ciało duch jest szlachetniejszy. Ziemia w ziemię się wraca, a duch z nieba dany miałby zginąć ani na miejsca swe wezwany? O to się ty nie frasuj, a wiesz niewątpliwie, że twoja najmilejsza Orszuleczka żywie. A więc takim ci się kształtem ukazała, jakoby się śmiertelnym oczom poznać dała. Ale między anioły i duchy wiecznymi jako wdzięczna jutrzenka świeci, a za swymi rodzicami się modli, jako to umiała, z wami będąc, choć jeszcze słów nie domawiała.